Dziś z wycieczką u Sosnowskiego, ale u tego od barszczów. Patrzcie, jak tu fajnie wygląda. Jakie to są łodygasy, łodygasy, patrzcie. Jakie to są drzewa. Ua! Ua, się posypało. Jo. Widzicie? Coś pięknego jak suche. <laughs> Pięknego. Ale. No, barszcz Sosnowskiego na sucho wygląda dużo przyjemniej. <laughs> Jakby stał pod koperkiem. <laughs> Tuż, tuż. Może trochę barszczu wam pozbieram na nasionka. O. Zanim zakwitnie. <laughs> Bo potem to jak najdalej od niego. O pierdziele. I to chwasty. Jakie chwasty do góry. Piękne. Powiem wam, że chcecie komuś dać kwiaty, akurat takie, to tylko jesienią. Proszę. Jaki ładny bukiet. Taki od serca normalnie. <laughs>